Miejski Ośrodek Pomocy Rodzinie zorganizował konferencję pod nazwą Dziecko w rodzinie zastępczej, a wszystko za sprawą tego, że nowa ustawa o wspieraniu rodziny przyniosła nowe rozwiązania w zakresie organizacji w przypadku, gdy rodzice nie mogą zapewnić dziecku opieki.
Jestem przekonana, że wpisane w ustawę monitorowanie przyniesie w połowie przyszłego roku skutki nowelizacyjne i takie skutki, które ułatwią, a nie utrudnią wykonywanie pieczy zastępczej.
Według MOPR-u ważnym tematem jest stworzenie dla dzieci dobrych warunków w rodzinach zastępczych, ponieważ każde dziecko ma inne problemy, z którymi przyszywani rodzice muszą sobie radzić.
Problemy są różne. Najczęściej wynikają one z tego, co dzieci wyniosły z domu albo tego, czego nie wyniosły. Tak? Dzieci są wystraszone, nie miały zapewnionego poczucia bezpieczeństwa, poczucia miłości. Często były to dzieci, wobec których była stosowana przemoc, dzieci z bardzo, dzieci z rodzin dotkniętych uzależnieniami.
Konferencja była adresowana do wszystkich, którzy chcieliby zostać rodzicami zastępczymi bądź interesują się tą tematyką. Oprócz nich zagościli przedstawiciele ochrony zdrowia, systemu oświaty czy wymiaru sprawiedliwości.
Konferencja pod hasłem Dziecko w pieczy zastępczej ma uświadomić, że jest sporo małych dzieci, nie tylko małych, ale również i dorastającej młodzieży, która nie może funkcjonować w swoich biologicznych rodzinach. Są to rodziny, które posiadają różnego rodzaju dysfunkcje, które nie są w stanie zapewnić właściwej opieki swoim dzieciom.
Podczas spotkania rodziny zastępcze dzieliły się doświadczeniami. Oprócz tego można było dowiedzieć się, na czym polega ingerencja sądu w wykonywanie władzy rodzicielskiej nad małoletnimi dziećmi, a psychologowie zdradzali, jakie predyspozycje muszą mieć kandydaci na rodziców zastępczych.
Tak naprawdę każde dziecko to jest historia, to jest jakaś albo tragedia, albo sytuacja, w której biologiczni rodzice sobie nie mogli poradzić. Zamysł i ustawodawcy, i nasz jako Miejskiego Ośrodka Pomocy Rodzinie jest taki, że dzieci do pieczy nie powinny trafiać, czyli ta praca z rodziną biologiczną powinna być taka, aby nauczyć mamę być mamą, tatę być tatą, aby w godny i właściwy sposób mogli zapewnić dzieciom e, dzieciństwo i bezpieczeństwo w swoich rodzinach.
Ważnym elementem jest również to, że dzieci, które dorastają w rodzinach zastępczych, są lepiej przygotowane do startu w dorosłość, mając wsparcie osób bliskich.
Prawda jest taka, proszę Państwa, że dzieciaki z instytucjonalnej pieczy, wychodząc w dorosłe życie, nie radzą z nim sobie. Wiemy już, że niespełna siedem procent z nich podejmuje naukę w szkołach wyższych niż gimnazja. Już nie mówię o studiach. Nie mówię o tym, że większość z nich niestety trafia z powrotem pod skrzydła pomocy społecznej.
Że różnego rodzaju patologie i nieporadności życiowe są jakby kontynuowane.
Każde dziecko zasługuje na to, aby być kochane. Rodziny, które mają możliwość adopcji, często nie robią tego, bojąc się odpowiedzialności. Jednak nie ma nic piękniejszego jak uśmiech dziecka i świadomość, że właśnie wniosło się do czyjegoś życia szczęście.